Dzień dobry, dzień dobry. Polosujemy? No pewnie, że polosujemy. No to polosujmy. Jeśli chcecie zagrać w polską grę podobną do Empires and Puzzles, zainstalujcie Gemstone Legends z linku z opisu filmu lub kodu QR. W bonusie dostaniecie nagrody z grafiki oraz epicką Meralię. Zapraszam do gry. Losować to jedno, ale wylosować to już zupełnie coś innego. I zobaczymy, czy my coś dzisiaj tutaj sobie eleganckiego wylosujemy, czy też raczej podejrzewam, że nie sądzę. Ale ostatnio daję, to może nie przestanie dawać. No i dało agresa. Zobaczmy, czy coś jeszcze ciekawego nas tutaj dzisiaj czeka. Czeka nas Cyprian. Turbo fajna postać w dwóch kostiumach, naprawdę wymaksowany na drugim przełamaniu. Potrafi nawet pięciogwiazdkowym bohaterom utrzeć nosa. Bo raz, że wrzuca kontrę, dwa, że produkuje te swoje cholerne chwasty, które też go cały czas podnoszą. Jak obok jest jakiś szybki lekarz, no to potrafi faktycznie trochę namodzić, namieszać, napsuć krwi. Cokolwiek. Down, everybody down. Bardzo fajna postać. I Cinisia po raz drugi. Ostatnio wylosowaliśmy jedną, dzisiaj jest druga. Drugiej chyba nie zrobię. Down, jeśli jeszcze nie zrobiłem, to na pewno zrobię, bo ona z kolei trochę jak Pani Jeziora zabiera manę. Więc ta down jest całkiem, całkiem niezła. Ostatnio trafiłem na dwa downy, <laughs> jakkolwiek by to nie brzmiało, na szybkim turnieju i miałem problem z pokonaniem przeciwnika. Ale Cinisia, czemu nie? Ulmer. Jego na pewno nie zrobię. Co tam jeszcze mamy? Co tam wylosujemy? No muszkieterzy. Tu trzeba dużo losować, bo tu są bardzo fajne postacie. Więc pójdzie też roleczka na muszkieterach. A w roleczce co się zdarzy, co się wydarzy? Belit się wydarzyła. Felton. Colen. Vileris. Chyba dobrze przeczytałem. Uuu, Konstans. Przy niej trochę zostaniemy, bo Konstans to jest turbo ekstra fajna postać, która bije całkiem nieźle, bije wszystkich, jest na szybkiej manie, w ogóle to jest super. Wróćmy do Konstans i potrafi też dawać duże uniki naszej drużynie, więc i do obronnej, i do ataku naprawdę nadaje się świetnie.
Konstans u mnie już funkcjonuje, bo film puszczany z opóźnieniem, ale wylosowanie Konstans było wielkim wydarzeniem w moim życiu. <laughs> I cieszę się z niej do dziś. W przeciwieństwie do pana Szarogrzywca, czy tam Żygowca, czy innego. Co jeszcze? Villiers. Też będzie czekał na swoją kolejkę. Pani Zima, super, super postać Pani Zima. A my dalej męczymy, męczymy muszkieterów, chcąc wylosować jakiegoś kolejnego innego, gdyż na ten czas to najmocniejsze postacie. Ale na pewno robiące dużo dobrego w drużynie. Można by rzec, że kto ma muszkieterów w drużynie, ten szybko nie zginie, ale Felton nie jest tym, kogo bym chciał. A z Feltona to już bym mógł nie jedną armię zrobić, tyle ich wylosowałem. No, ale lepszy Felton niż Dawa. Dawaj, dawaj. Kagan! No kolejna pięciogwiazdkowa postać, którą wylosowałem, więc tych piątek zaczęło nagle dawać, ale nie wszystkie, które bym chciał. No, Kadile, nie, no to są jakieś jaja, co tu się w ogóle dzieje? Trzy piątki w krótkim okresie czasu, jedna turbo fajna, mam na myśli Constance, ale te dwie, czyli Kadilen i nawet już nie pamiętam, kto tam był, Kagan. No, fajnie, że są, przydadzą się na wymianę dusz, ale wolałbym dostać dwóch muszkieterów, jakąś panią Zimę i innego zwariowanego D'Artagnana, Atosa, Portosa, Aramisa, kogokolwiek tam. Nawet królową Annę bym wolał. Niech to dunder świśnie. Takie się trochę cieszysz i nie cieszysz, nie? To taka właśnie wpada piątka, ale kotu spod ogona ona wylatuje i takie, kurcze, nie do końca wiadomo, jak podejść do danej sytuacji. No ale dobra, trudno. Lecimy dalej. Żyjemy pełni nadziei. A właściwie losujemy pełni nadziei. Cały czas muszkieterów męczę. Kiril. No on koło muszkieterów to nawet nie stał. Planszet też co chwilę leci. <laughs> Kolejny Felton. Wygląda trochę jak niedorozwinięty ten Felton. Ale co tam?
No właśnie, któregoś z tych bym chciał, co ich teraz przewinąłem. Atos, Portos, Aramis. Cokolwiek, dajcie, dajcie. A wpada Ulmer. D'Artagnan dobrze smaży, on tam pali niemiłosiernie. Mógłby uzupełnić na przykład mojego fioletowego, który truje z kolei też dosyć mocno. Jakby oni nałożyli we dwóch umiejętności, z 600-700 by palili, truli czy tam cokolwiek w czasie tury i tak przez kilka tur, byłoby srogo. Byłoby obrażeń na kilka tysięcy HP w 3-4 rundach. Berden. Ale wpadają postacie podstawowe. No dalej, chociaż co ja chcę, no wpadły 3 piątki, to czego oczekiwać? Teraz może gra na chwilę mi wyłączyć, bo ten procent wylosowanych pięciogwiazdkowych postaci bardzo mocno skoczył po tych kilku losowaniach. I właściwie kilkunastu, bo to i tydzień temu coś wpadła piątka i 2 tygodnie temu, jak puszczałem film, wpadły jakieś piątki. Więc tych piątek faktycznie w ostatnim czasie mi dało. Inna sprawa, że była jedna czy dwie fajne, bo była i Cinisia i Konstans, a reszta to takie lekkie szroty 3 czy 4 z pierwszego sezonu. No ale były. Procentowo jest piątka, no jest piątka, a że do niczego jej nie użyjesz, no to już inna para kaloszy. Kolejny Felton. I kolejny Karil. Za karę chyba wpada. Oberon. Oberonie, baronie. Daj mi królową w koronie. Kaszrek. No, podejrzewam, że nic więcej już tutaj nie wpadnie, że limit szczęścia został wykorzystany dosyć mocno, wykręcony. Szarogrzywiec. I teraz będą raczej leciały trójeczki i feltony właśnie. Na końcu Boril. Jeszcze bym kostium do tego Borila miał, to może on byłby coś warty. No dobra, zbliżamy się do końca tego losowania. Wynik jak najbardziej pozytywny. Jedna dobra postać, jeszcze raz powtórzę. Kilka trochę mniej dobrych, ale sumarycznie, no, losowania bardzo, ale to bardzo udane. No dobra, zobaczymy, co będzie za tydzień. Hej! Jeśli szukasz bezobsługowego biznesu, który zajmie Ci tylko kilka godzin w miesiącu, w którym nie potrzebujesz pracowników, to dobrze trafiłeś. Otwórz z nami bezobsługową siłownię i zostań jednym z naszych franczyzobiorców. Sieć Fit Plus to sprawdzony na świecie i szybko rozwijający się system.
Mamy już ponad 200 klubów w 20 krajach.
Jeśli chcesz zarabiać nawet kilkadziesiąt tysięcy miesięcznie i dołączyć do naszej rodziny, skontaktuj się z nami.